Każdy tydzień na YouTubie Belfer Gofer w sieci gra. Na ekranie nutki lecą, adept patrzy aż mu w smak. Klik, subskrybuj, łapka w górę, to muzyka sercu gra. Serce rwie się do poleczki, niech tam Matuś będzie zła. Także jeżeli masz ochotę, nowe opracowanie już jest na platformie szkoleniowej. Jest jak zagrać prawą ręką, jak zagrać lewą ręką, jak zagrać akordami do śpiewania, jak połączyć ręce na akordeonie w tej piosence. Są też nuty do pobrania, są też omówienie notatki nutowe. Także jeżeli masz ochotę, szkoła akordeonu kropka p l, wejdź sobie tam w opracowanie i znajdź sobie. Teraz pokażę Ci jedną zwrotkę, jak zagrać. Zaczynamy pierwszym palcem. Tak jak mówiłem, pierwsze dwie pięciolinie całkowicie są takie same jak dwie ostatnie, z tym, że znaczy nie są takie same. Dwie pierwsze są trudniejsze, ale melodia i akordy będą te same. Czyli zaczynamy pierwszym palcem od E, później trzecim na A. Tak, to jest pierwszy takt. Tam uważaj, są ósemki i są szesnastki. Jeszcze raz od początku. Takie jest, są dwa pierwsze takty. Jeszcze raz od początku, powoli. I to samo, trzecim i czwarty takt to jest to samo praktycznie. Tylko zobacz, tutaj teraz pierwszy. Taki myk musi zrobić. Zobacz jeszcze raz, trzeci takt. Piąty i pierwszy. I tutaj jest triolka, musi zagrać, zobacz. Drugi.
I piąty takt, tutaj sobie, jeżeli chcesz zagrać tak jak napisałem, to trzeba troszeczkę tutaj poczekać i będzie tutaj, musisz troszeczkę przy, musisz troszeczkę poświęcić czasu na ten takt i tutaj będzie technika taka właśnie palcowania w szybki sposób, żeby zagrać coś, czyli drugi i pierwszy palec. Tak, i wykorzystamy tutaj w tym utworze tą technikę. Są szesnastki i ósemki, tak? Trzeba to też zagrać dobrze. Dokładnie tak jak teraz, czyli jeszcze raz. Raz, dwa, czyli tak? To jest ten piąty takt i ćwicz ze mną. Zapętlimy sobie. Dalej. Tak? Ok. Dobra, tak także możesz sobie powtarzać to i grać sobie ze mną. Jeszcze raz od piątego taktu. I, i siódmy takt. I zobacz, to jest dokładnie to samo. Tak? To zagramy jeszcze całą tą od początku z metronomem.